Aktywnego przynajmniej. Zabójcy, mordercy, psychopaci. Witam was z powrotem, ja jestem Andur, a to jest Outlast. Jak widzicie, jesteśmy z powrotem. Ostatnim razem mieliśmy niemiłe spotkanie z paroma facetami. Brzydko nie nazwać mutantami. I teraz nam wyłączyli prąd i musimy naprawić go. Prąd. Włączyć zasilacz. Cokolwiek. No, nie można wolno? Ciekawie. Dobra. Więc, gdzie jest elektronika? I znaki by się przydały. Zobaczmy, cóż to za nutka. Notka. Co? Typiara została zahipnotyzowana? Dwie typiary zostały zahipnotyzowane. Jedną położyli spać, a drugą kazali tą pierwszą obudzić. Miała do dostępu różne rzeczy, w tym wliczając pistolet. Ale ona miała lęk przed pistoletami. Ale anyway, skorzystała z tego pistoleta, żeby ją obudzić. Bezpośrednio chciała w nią strzelić. Z aktu złości, bo jej się nie udało. Ale na szczęście pistolet był nienaładowany. Przynajmniej na tyle nie są psycholami. Dobrze wiedzieć. Cicho bądź. Nikogo nie ma. Dobra. Więc uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik, by zrestartować generator. Super! Tak, pompy ciepła. Dobrze, to gdzie są te pompy? Ma ktoś propozycję? Pewnie jeden z tych psycholi tutaj miałby. Dobra, drzwi są otwarte. Dziwne rzeczy tu się dzieją. Naprawdę dziwne. Dobra. A, tak wyglądają pompy. Dobrze wiedzieć. Nic nadzwyczajnego. Ale wystarczająco... Oj, to będzie problem.
Otwieraj to. Czy będę bezpieczny? Dobra. Gościu przyszedł. Będę czekał, aż wyjdzie, bo chodzenie za jego plecami może być ciekawym pomysłem, ale nie najlepszym. On coś robi z tą pompą. Dobra, idzie sobie. Dobra, jest w wodzie. Dobrze, że nie wyłączyłem tą pompę. Jak ja mam być cicho w tej wodzie? Dobra. Więc to może być problematyczne. Ja sobie pływam w wodzie, licząc, że mnie gościu nie zje. Akta noktowizja. Szkoda, że go nie widzę. Przynajmniej bym wiedział, gdzie się nie pakować. Mama mia. Uhu, to... Dobra. Ma ścieżkę patrolującą, to fajnie. Fajnie też wiedzieć, że gościówka coś tam nawala. Psychol 1. Mógłbyś delikatniej. Dobra, dobra. Muszę znaleźć pompę. Gdzie może być pompa? Pewnie gdzieś tu. Okej. Dobra. Nie ma go tu na razie. No tak. Ciekawy jestem, jak się zmienia baterię, bo tego mi jeszcze chyba nie objaśnili. Gdzie jest ta pompa?
Więc tu wygląda w miarę bezpiecznie. Jest bateria, jest wszystko. R, żeby... Dobra, no to przeładowujemy naszego gościa. Dobra. O nie. Główny bezpiecznik. Teraz on to usłyszy. Nie widzę go tam. Dobra. Wydaje mi się, że jesteśmy bezpieczni. Idzie w tą stronę. Dobra, dobra. Szczęściem, że się wychyli. Bo tak to mogłoby być ze mną cienko. Dobra. Nie ma nas. Jeszcze jedna pompa i będziemy w domu. Idzie. Dobra, chłop przyszedł podmuchać. O! On może sprawdzać. On może sprawdzać szafę. Dobra, teraz to ja mam zawał. Dobrze, że to jest noktowizor, nie latarka. Czy to jest latarka? Ciężko stwierdzić. Chociaż noktowizor by działał lepiej. Takie mam podejrzenia. Powiedz, że on nie jest tu. Woda. <laughs> Czemu mnie śmieszy mob pływający w wodzie? Dobra, kolejne drzwi zamknięte. Co ja mam? Wrócić się? Nie, proszę, nie. Nie, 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 nikogo nie ma, nikogo nie ma. A kysz stąd. Goddammit. Dobra, robimy to na szybko. Może nam się uda. Jak nie, to się przestraszę. On tu jest.
Idzie tam zajrzeć do bezpieczników. Ty się nie znasz na technologii, nic nie wyłączysz, co nie, chłopie? Pewnie, że chłopie. Nie jestem pewien, czy to zadziała teraz. Jeszcze jedna pompa. Naprawdę, jeszcze jedna pompa. Dobra, mamy. Mamy pompę. Dobra, włączyłem pompę. Teraz szybko te bezpieczniki. Dobra. No i gdzie teraz? Chyba z powrotem. Jedziesz. Jestem bezpieczny, dobra. Wszystko się nagrało, jak widzicie. Hu, hu, hu. Dobra. Jest zasilanie z powrotem? Jest. Jeden problem mniej. Zgadzam się. Mamy pana policjanta i mamy nasz komputer. No, nie. Nie.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Nie chcę niczego doświadczać.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ten chłop jest nawidzony. I drogie dzieci, nigdy nie ufajcie fanatykom. Czy coś. Dobra. Wstajemy, no. To jest cela. To jest cela taka for good. Na dobre, na złe. Ale kamerę mi zostawili. Dobra. Pod łóżko. Dobra.
Mamy coś nowego. Skąd znamy jego imię? Ojciec Martin zawlókł mnie tu. Wygląda na to, że jakiś naukowiec. Aha, spoczywaj w pokoju. Jakiś naukowiec jest. Ja! I uciekł. Co tu się dzieje? Każdy z nich jest wariatem?
Sleep no more. Space. Alone. Leave me alone.
Nie wiem, jak to komentować, to szaleństwo. Dobra. Do tamtego szaleńca. Aktywnego szaleńca. Ty, Herkules! Uspokój się.
They're in my blood and they want to get out.
When it gets away.
Pozwól, że ci zostawię. To to.
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
No tak.
As would I.
The preacher asked us not to.
Chciałbym go zabić.
You look like you've seen a ghost. Impolite.
Not here.
We give him a running start.
There's an idea.
Zabójcy, mordercy, psychopaci.
We kill him slow.
Taki typowy psychiatryk.
They are yours.
Ej. Ja chyba cię już widziałem. A U.
They're in my blood and they want to get out. I can feel.
Reportaż będzie idealny. Normalnie będę bogaty do końca życia, nie? Uuu! Czym ty jesteś?
Don't trust them.
Nie ufaj im.
They'll tell you it's science, but it's not. They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always been here.
Co? Mam im nie ufać, ale nie wiem komu. Ewangelistom? O to mu chodzi? Krzyczą. Tu będzie naprawdę dużo przecinania.
Au. Dobra. Bo ktoś mnie podsadził. To dałbym radę tam wejść na górę. Otwierać! Ej, ale tu nie byłem. Ostatnia cela, w której jeszcze nie byłem. Super. Nie ma tak ominąć jedną celę. Po prostu co szukasz wyjścia. Dobra. Wracając do tematu. Wracając do życia. Gdzieś my jesteśmy? Aksamit? Uuu, dalej psychiatryk.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Dobra, gościu się drze.
It's sick.
Bo wszystko jest chore. Tamci byli wcześniej. Ale teraz ich tam nie ma. Możesz się przestać nawalać tą głową. To boli. Mniej ciebie. Chociaż pewnie ciebie trochę mniej.
Oh, you I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you. Just wait.
Nie poczekałeś, aż skończę? Czy on idzie mnie dorwać? Idź za śladem krwi. Super. Tu mamy buty. Czy to jest dekontaminacja? To jest dekontaminacja. Mamy jakieś dziwne ślady. Kurde. Dobra. Muszę się tam dostać. Chyba. Down the drain. Nie jestem do końca pewien, co on mówi. Zamykaj za sobą drzwi, spowolnij swoich oponentów. O, dobrze wiedzieć.
Let me think for a minute! Quiet! Quiet!
Dobra. Idziemy tam. Idziemy jak najdalej stamtąd. Gościu ma pałę. Gościu ma pałkę i jakoś mi się nie chce z nim bić. Dobra. Tu mamy komputer kolejny. Ja oczywiście jako informatyk wiem, jak korzystać z komputerów.
They weren't experiments.
To nie były eksperymenty, to były rytuały.
Rituals.
Super.
A conjuring.
Z tego, co widzę, co tu się dzieje, to mnie to nie dziwi. By cię wydostać? Nie. Chyba i tak bym tego nie chciał zrobić. Dobra. Jestem tu i nie mam karty dostępu, żeby przejść dalej za krokami. Dobra, tu był ten facet. Jeśli przejdę pod tym, nie powinien mnie zobaczyć, co nie? Nie zobaczył mnie. Dobra, dobra, jest fajnie. Więc
I'd like you to stay quiet.
chciałbym, żeby... Dobra, on dalej patrzy. Weź się odwróć, chłopie. Bo zwalam, odwróć się. On się nie odwróci. A nie do końca ma ochotę mi przylać, to dobrze. Więc idziemy tędy. Takim sobie korytarzem. Ale jest smutno. Smutna sytuacja. Dobra, jest za mną. I nie ma mnie, nikogo nie ma. Nikogo nie ma w domu. I co? I co teraz zrobisz? Ma mnie? Nic nie widzisz. Nie ma mnie. Ja będę ci wąchał plecy, dobra? Zostaw te kraty, bo jeszcze go zwabisz. Co wtedy zrobię? Nic nie zrobię.
I'd like you to stay quiet.
Będzie cicho, spokojnie. Dobra, tamten się zmył na dobre. Więc tu mamy guzik. Follow the blood. Fajnie. On tu wraca. W ostatniej chwili. Dobra. To my podążamy za krwią. A on podąża za mną. Otworzy to? Dobra. Bardzo nieładnie się bawisz.
Wydaje mi się, że ten motyw otwierania jest tylko po to, żeby przestraszyć gracza, że nie potrafią otworzyć miejsca, gdzie ty się ukrywasz. A tak to ciebie nie otworzą. Co jest? To było dziwne.
Ice and walls.
Dobra, biegnij, biegnij, biegnij. Wygląda na to, że rozwalił drzwi. Ha, i nie wejdziesz tu! Nie ma! Nie dla ciebie. Dobra.
Gave him a chance.
Daliśmy mu szansę.
That we did.
Owszem.
And we were paragons of patience. Job-like in the suppression of our desires. But now we indulge. Yes.
Oni chcą mnie po prostu zabić. Oni są bardzo na temat zabicia mnie. Oni mnie stąd wyciągną, nie? Oni sobie poszli najzwyczajniej w świecie. Mutanty dwa. Wiem, że oni w pewnym momencie będą mnie gonić, bo... Ten. Mówią przecież. Dobra. Wydaje mi się, że ta bateria będzie naszą baterią szczęścia, bo ja na dzisiaj kończę. Ja byłem Andur. To był Outlast. A tamte dwa ziomki, co pewnie sobie pukają, to były mutanty. Do kolejnego razu.